Halo, dzień dobry. Witamy Was smacznie w Magdalenkowych Frykasach. Pan operator i...
Halo, halo, dzień dobry, pani kuchareczka.
Kochani, dzisiaj będziemy robić pychotkę, czyli fast food. Ale u mnie to nie będzie fast food. U mnie będzie wszystko świeżutkie, własnoręcznie zrobione. I farsz, i bagietki. Co będziemy robić? Będziemy robić znane w PRL-u bagietki z pieczarkami, ale one w PRL-u były bardzo bidne. A my zrobimy sobie z tych bagietek takie rogi obfitości i będzie pysznie, mam nadzieję. No to cóż, panie operatorze, coś pan dodasz?
Tak, proszę pani, ujmę to współcześnie i w dwóch słowach. Kraftowa zapiekanka.
No dobrze, jak kraftowa, to kraftowa. Do roboty! Zaczniemy od bagietek, bo ciasto będzie nam rosło. Do misy, w której będę robiła ciasto na bagietki, wrzucam mąkę, ale zanim ją całą wrzucę, to ją całą przesieję.
Proszę pani, a ile tej mąki?
Wszystkie składniki będziecie mieli w opisie pod filmikiem. Mąka jest przesiana. Do tej mąki sypuję, to wszyscy będą mogli zrobić te bagietki na całym świecie, bo na całym świecie można dostać drożdże instant, właśnie takich użyję. Wrzucam drożdże instant, wlewam wodę i wrzucę. Włączamy robot, niech działa. Po co się męczyć, jak mam go? Pięknie. Miskę, w której będzie ciasto rosło, oprószę delikatnie mąką.
Czy ta miska musi być kwadratowa, czy to przypadek?
Nie no co <laughs> to za różnica, jaka miska. Ciasto jest...
No, pytam fachowca.
Przykrywam ściereczką i odstawiam. A my, proszę Państwa, zajmiemy się... Nóż w rękę idzie i będziemy teraz pieczarkami się zajmować. Pieczarki są przeze mnie oczyszczone. I teraz jak czyścić pieczarki? Macie tutaj filmik, serdecznie zapraszam, bo tam są dosyć istotne uwagi odnośnie pieczarek. Nie jeden mistrz kuchni tak obiera pieczarki. Dobrze.
Trochę mnie pani wystraszyła.
Dlaczego?
Ze względu na nóż w ręce.
Nie bój się. Nie bój.
Wie pani, ja mam stalowe nerwy przy pani, ale zawsze czuję ten dreszczyk emocji jednak.
No i dobrze, bój się.
Bój się, chłopie. Mam przygotowaną patelenkę, wrzucam na nią dosyć sporo masła. Pieczarki uwielbiają masło, a mi zależy na tym, żeby te pieczarki nie były spalone, tylko żeby się dusiły w masełku, żeby to, co będzie leżało na bagietce, no żeby było pyszne i takie cieknące pysznym smakiem.
Ale ja tak nie potrafię szybko.
Wielu rzeczy jeszcze nie.
No, nieźle.
Mieszam pieczarki i teraz, proszę Państwa, na tym etapie nie solę, żeby one za dużo tego soku nie puściły. Aczkolwiek będzie mi zależało na tym, żeby tego soczku trochę było, ale to jeszcze nie teraz, bo one mają być uduszone i na takiej granicy uduszenia z usmażeniem. Oczywiście, jeżeli macie pieczarki brązowe, można dodać tutaj, tak jak macie w tym filmiku, co myśmy robili ostatnio z pieczarkami, panie operatorze?
Proszę pani, sosik.
O! Zachęcam, bo sos wyszedł boski z polędwiczką wieprzową. Tak jak Wam mówiłam, pieczarki.
Chciała pani napomknąć, że te ciemne są bardziej aromatyczne.
No wiesz, nie mogę Cię potraktować tym nożem, bo bez Ciebie bym zginęła. Teraz wrzucam tutaj resztę pieczarek. Teraz zabiorę się za cebulę. Cebulę pokroję w wiórka, tak żeby pasowały mniej więcej strukturą do tej zapiekanki. I wrzucam tam jeszcze jeden, patrzcie, olbrzymi ząbek czosnku, taki wielki, żeby podbił smak pieczarek, ale żeby ich nie zdominował, żeby tego smaku pieczarek nie zdominował. I do pieczarek i cebuli. I tutaj podsmażam, a tu pokroję drobno 4 małe takie słodkie papryczki. To nie są papryczki, to one są słodkie, to nie są chili.
Z pesteczkami?
I te papryczki tak pokrojone będą czekać na swoją kolej. Na razie ich nie wrzucam, bo zależy mi na tym, żeby one były chrupkie w tej zapiekance i kolorowe. Jakbym tutaj wrzuciła, no to kolorowe może zostaną, ale już nie będą miękkie. A my, póki mamy swoje zęby, to lubimy, jak nam tam chrupie. I teraz już mogę przyprawić na tym etapie. Właściwie tylko pieprzem, panie operatorze.
Młotkowany, wiem, młotkowany.
I dosyć sporo, bo my lubimy pikanterię.
De facto już innego nie używamy, tylko młotkowany.
Pieprznie. Tak. Tak. Odkąd się zepsuł młynek i przypomniał mi, że mamy moździerz. No i teraz zostawię te pieczarki. Ja chciałam tylko jeszcze powiedzieć, że to, co ja robię w tej chwili, czyli te pieczarki, można zrobić sobie dzień wcześniej. Można sobie zrobić 2 dni wcześniej, to im się naprawdę nic nie stanie w lodówce. Bo to fast food polega na tym, że to się robi szybko i szybko się również zjada. No ale wiecie, że ja to lubię takie dopieszczone potrawy. Ja to zostawiam odkryte na tej kuchence, kuchenkę wyłączam. To jeszcze będzie sobie odparowywać tutaj i czekam, aż urośnie mi ciasto na...
Bagietki.
Tak jest. Spotkamy się, jak już będzie ciasto urośnięte. Tymczasem... Halo, halo, dzień dobry. Witamy w Magdalenkowych Frykasach. Mówię dzień dobry, bo to jest już drugi dzień. Wiecie co, jak wczoraj upiekłam te bagietki, to one nam tak pachniały, że razem z Dimą poczęstowaliśmy się i musiałam dzisiaj robić nowe ciasto, ale to nic, ale to nic. Tada! Pięknie wyrosło. Zakasuję rękawy.
Ho, ho, ho.
Aha, ha, ha, ha.
Pulchne.
Ha, ha, ha. Wyłożę na blat oprószony delikatnie mąką. O, zobaczcie, prawie czysta miska, to znaczy, że ciasto i jest dobrze wyrobione, i jest dobrze wyrośnięte.
Fajne ciasto, podoba mi się.
Tak, ciasto jest fajne. I teraz, proszę Państwa,
O, bułka paryska.
<laughs> też podzielę to na 6 części. Zobaczcie, jak tutaj już bąbelki powietrza wychodzą. Super. No po prostu idealnie. Teraz uformuję bułeczki takie okrągłe.
W zasadzie kajzereczki.
Też tak może być. Wiecie, co jest najgorszą zmorą kręcenia i, znaczy nie kręcenia, najgorszą zmorą to jest składanie. Wtedy, kiedy składam filmik, a ja składam te filmiki i ślinka mi tak cieknie, to jest tak dobre, tak pyszne. Mam nadzieję, że te bagietki tak samo wyjdą. Dobrze, teraz je tak, o, tak wzdłuż.
<laughs> Czekajcie, bo nie mam miejsca.
Jeśli to jest bagietka, to chyba nowego typu.
Dlaczego?
Nigdy nie widziałem takich płaskich bagietek.
I teraz zwijamy. Tutaj, żeby się nie rozeszło. Proszę uprzejmie. O, i tym tutaj kładę na blachę. O, i następne. Ja tutaj jeszcze dorobię resztę tych bagietek. Pamiętajcie, że one muszą w odpowiedniej odległości od siebie leżeć, bo one urosną. Przykryję i odstawię na kolejne 45 minut. Niech one sobie rosną jeszcze, a potem się spotkamy po 45 minutach i pokażę Wam, co będziemy robić. Na pewno będzie efekt końcowy. Już się nie mogę doczekać. Czasem! Pana operatora niestety nie ma, więc muszę sobie poradzić sama. Mam już wyrośnięte pięknie bagietki. Nacisnę tu, o, powracają, więc jest cudnie. I teraz tu przekroję, o, tak trochę z boku. Każdą. Raz. No bardzo to ładnie <laughs> wyszło. I teraz takim sprayem z czystą wodą popsikam bagietki. O! Kochani, do piekarnika. Góra, dół. Przez 7 minut będziemy piec w temperaturze 230 stopni. Proszę pamiętać, że ten piekarnik już ma mieć taką temperaturę. Co dalej? Dalej, jak już minie te 7 minut, zmniejszamy temperaturę na 210 stopni i pieczemy jeszcze 10 minut. Spotkamy się, jak one już będą pięknie upieczone i rumiane i chrupiące, co najważniejsze. Tymczasem zobaczcie, chrupiące.
Ho, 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 jaka skorupa!
Teraz przekroimy na pół, zobaczymy, co w trawie piszczy. Zobaczcie, jakie cudne. Lekko podgrzałam pieczarki i teraz muszę je posolić, bo one w ogóle nie były solone.
Dobrze, żeby ta zapiekanka wyglądała na kolorowo i żeby to nie wszystko było takie bardzo miękkie, dodam papryczki w różnych kolorach. I my lubimy, jak to się tak ciągnie fajnie, więc najpierw dodam do tych pieczarek ser.
A, taki starty.
Taki starty. Na tej tarce ten ser jest, zobaczcie, to jest jak puch. Coś wspaniałego. Ja użyłam tutaj zwykłego, twardego sera, jaki tam w Polsce chyba był cesarski, carski.
No nie, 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 jakiś zwykły, edamski albo gouda, nic takiego. Nie należy przesadzać przy zapiekaniu.
Tak, tak, tak. Ja wam zawsze mówię, że takie rzeczy powinno się robić z resztek. Wymieszam to wszystko razem. I kochani, zrobimy coś niepopularnego, myślę. Ja wydrążę z tych moich bagietek środek, miąższ, ale go nie wyrzucę, ja go sobie ususzę i to będzie moja bułka tarta, to tak nie można wyrzucać.
O, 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 tak właśnie. Bardzo, bardzo. Pani jest taka rozsądna.
<laughs> Więc chciałam tylko powiedzieć, że zostawiam tą wspaniałą skórkę, żeby było miejsce na te dobroci.
A to sporo miejsca mamy na te dobroci.
No a jak?
To nie jest taka zapiekanka jak w sklepie, że tylko przypruszona.
Przecież powiedziałam, że to będzie róg obfitości. Teraz na to wydrążone położę ten nasz pyszny farsz.
Posiekane.
A jak pan sobie życzy, starty ser czy w kawałkach? Może w kawałkach grubsze?
Proszę panią, obojętnie, ale wolę w kawałkach.
Dobrze, to kroimy w kawałkach. Proszę Państwa, to wstawiam do piekarnika na tak długo, jak żeby ten ser się stopił i to wszystko zagrzało. I będziemy próbować za chwilę, bo ja już się nie mogę doczekać. Jak już będzie upieczone, to jeszcze dla koloru, jak to u mnie bywa, jeszcze coś dodamy. Tymczasem proszę uprzejmie, zobaczcie, jakie piękne, dorodne zapiekanki.
Fajnie się ser roztopił.
No, on już tutaj jest nawet to trochę podrumieniony.
O, jak się ciągnie, fajnie.
I ta porcja będzie dla pana operatora.
O, dziękuję.
A my będziemy, proszę Państwa, degustować. Ja tylko chciałam powiedzieć, że to jest bardzo idealne danie na imprezę. Wszystko przygotowujesz i w pewnym momencie wstawiasz już tak przygotowane do piekarnika i naprawdę wspaniała przekąska. Moja mama takie właśnie zapiekanki, może trochę bardziej ubogie, ale takie zapiekanki robiła na przykład jak przychodzili przyjaciele i rżnęli w brydża. Bardzo fajne były te zapiekanki. Słucham.
Proszę pani, niby gotowe, a gdzie jest ketchup?
Ketchup każdy w swoim zakresie. Ja nie będę tego polewać ketchupem, bo ja lubię ten smaczek, ale proszę wycieczki.
O, Pani kuchareczka jest czołowym wrogiem ketchupu i stąd nasze nieporozumienia.
Nie, ja nie jestem ten, ale mój mąż, przepraszam bardzo, pan operator potrafi pić ketchup. Ja nie. Ja lubię czuć potrawę. Ketchup jest tylko tam jakimś dodatkiem, ale nie zawsze i nie do wszystkiego. Proszę bardzo, ładne? Mnie się bardzo to podoba.
Wiosenne.
No takie, tak.
Proszę się nie oparzyć.
Nie, nie, nie.
Chce pani powiedzieć, że gorące.
Pyszne. Pyszne, po prostu poezja. Uwierzcie mi, naprawdę, ja się zachwycam nad tymi wszystkimi potrawami, no ale one są naprawdę dobre.
No nie da się ukryć.
No. A jeżeli filmik Wam się podobał, poprosimy o łapkę w górę, poprosimy o naciśnięcie subskrybuj. Obok jest taki mały dzwoneczek, który będzie Wam przypominał o każdej nowej produkcji magdalenkowych frykasów. No ale po takim jedzonku kawka by się przydała. My z panem operatorem uwielbiamy kawkę. Także jak macie ochotę nam za takie pyszne danie postawić kawkę, będzie nam tylko miło. Link do kawki pod filmikiem. Panie operatorze, coś pan chcesz powiedzieć?
Proszę pani, chciałbym już zacząć jeść.
To jest pyszne. Serdecznie Wam polecamy tę zapiekankę. No i cóż, tymczasem...